Dzisiaj zajmiemy się utworem pod tytułem Wehikuł czasu, grupa Dżem, tu ze Śląska, ja też jestem ze Śląska, ale nieważne. Ważne, że dzisiaj zagramy to na gitarze klasycznej, tej z nylonowymi strunami, bo być może właśnie taką dysponujesz, a tak naprawdę jeśli chcesz sobie zagrać na elektrycznej, to po prostu zrobisz to za pomocą kostki, a lewa ręka będzie pracować tak samo, palcami na elektrycznej też przecież można grać. Ważne jest to, że tutaj trzonem właściwie tego utworu i tej słynnej zagrywki są właściwie cztery akordy, cztery układy palców. A-dur, E-dur, Fi-small, który gramy jako w ułatwieniu jako power chord, dobra wiadomość, i D-dur, który też gramy w ułatwieniu bez tego najwyższego dźwięku. Ok? Czyli ta piosenka to jest bardzo fajny pretekst, żeby sobie te akordy trochę zmodyfikować, czasem może nawet uprościć, a brzmi to przecież kozacko. Także mamy A-dur w wersji uproszczonej. Używamy tylko dwóch palców i strun pięć, cztery, trzy. Potem E-dur też w wersji uproszczonej, właściwie chwyta się go jak E-moll, tylko że nie gramy, nie gramy tej struny, która y, trzecia odpowiada za składnik, który czyni ten akord molowym. My po prostu gramy trzy te struny. Kostką byśmy pewnie uderzyli w ten sposób. I potem znowu trzy struny basowe, power chord Fi-small na drugim progu i czwarty. I część D-dur. I wszystko to jest ładnie poprzetykane właśnie tym, co czyni to taką fajną zagrywką, czyli tymi motywami, które to tak fajnie uzupełniają i przeplatają i kierują jakby uwagę słuchacza od akordu do akordu, tak? Czyli mamy pierwszy A-dur i zagrywka. Na piątej strunie pusta, trzeci, czwarty jako legato, młoteczek. O legato też się rozwodziłem na filmiku niejednym, także sobie sprawdź. Ok? A potem legato trzeci, czwarty. Tu masz na drugim progu struny czwartej nutkę E i na niej właśnie musisz wylądować. I ta nuta jest też częścią akordu, do którego to zmierza. Masz to wszystko w tabulaturze, także sobie spokojnie tam wejdź, pobierz, zapisz się. Będziesz dostawał przez najbliższy tydzień od zapisania fajne prezenty ode mnie, poznasz mnie też trochę, zostaniemy takimi internetowymi kolegami. Także ten drugi akord, czyli ten E, E power chord. I podobna sytuacja, tam było legato na trzy, cztery, dwa i tu też jest trzy, cztery, dwa, ale na strunie szóstej i poprzedzone pustą tą szóstą. Ok? I potem wchodzimy na ten już wspominany Fis-moll dwa, cztery, cztery. Jego wypełniasz tylko dwoma dźwiękami na strunie czwartej, drugim i czwartym progiem.
I lądujesz na tym D-dur bez tej najcieńszej struny. Oczywiście nic by się nie stało, jeśli by się uderzył, prawda? To nie o to chodzi, bo to pasuje, ale to jest to brzmienie takie mm, bez tercji, która czyni znowu ten akord durowym. Ono jest takie wtedy, można powiedzieć, trochę puste. No, to wszystko ma znaczenie. I z tego akordu schodzimy legatami. Możesz to też wykonać bez legat. Czwarty, drugi, czwarty, drugi, trzeci, czwarty. Na elektryku może Ci być łatwiej z podciągnięciem, ale my na klasycznej gitarze tutaj tego progu nie wyciągniemy zbyt, zbyt wysoko w górę i ta różnica będzie, no, ciężko jest dojść do, do o pół ton podwyższyć ten dźwięk. Od razu się potem też gitara rozstraja najczęściej. No, nawet nie. Także cztery, dwa, cztery, dwa, trzy, cztery. Nie? Może z legatami wszystko to brzmi pull off, pull off, czyli zerwanie, hammer on, czyli młoteczek. Nie? Albo bez legat, ale ten ostatni już trzeba zrobić legata. I lądujesz znowu na pierwszym. Zobacz, jak ja go chwytam, tego A-dura, za pomocą barre. Czubkiem palca po prostu tylko dwóch strun potrzebuję, więc nie trzeba tam jakoś strasznie tej siły aplikować. Czubkiem palca, tutaj struna wtedy Ci przyjdzie na czubek, to się nazywa paliczek palca wskazującego, tak? Czyli ten, ten odcinek między stawem a czubkiem palca, nie? I sobie wtedy przyciskasz lekko i masz już pod palcami ten motyw, który jest dalej. To jest właśnie fajne. Na gitarze tak trochę trzeba postępować jak w szachach, że jeden ruch powoduje następny, jak się do niego najlepiej przygotować. Taka trochę strategia, ok? Którą ja Ci tutaj, mam nadzieję, ułatwię. I to było pierwsze A za drugim już nie ma akordu Fi small D-dur, tylko jest D-dur i A-dur.
Zakończenie.
Demonstruję przy powtórzeniu. Czyli jest D-dur z takim legatem na drugi, czwarty próg na trzeciej strunie. Od razu po uderzeniu jest legato lewą ręką. Młoteczek. Potem z powrotem drugi. Dźwięk na czwartym progu czwartej struny. I lądujemy na A-dur zero dwa dwa, czyli piąta, czwarta, trzecia. Ok? W tabulaturze masz, myślę, że sobie na pewno poradzisz. Gram teraz całe to intro.
I teraz jeśli chodzi o prawą rękę, na basowych tym systemem klasycznym będziesz grał kciukiem, można też palcami. I to też jest ok, nie? Jak kostką, to też kostką wiadomo. No i teraz ten motyw się przewija przez całą zwrotkę. Pamiętam dobrze ideał swój. Nie? Takie coś tam jest. No i to sobie można grać. W sumie ja dosyć rzadko śpiewam z gitarą, niestety, ale znaczy dla ciebie stety. <laughs> Natomiast ja bym sobie wtedy upraszczam. Pamiętam dobrze ideał swój. Nie? Ym, bo tak to pamiętam dobrze. To, to, już, to już jest trudniejsze, trzeba to poćwiczyć. No ale w sumie super sprawa. Mózg się wtedy wolniej starzeje. <laughs> Po czterdziestu to ja już zwracam uwagę na takie rzeczy. No dobrze, ale już dosyć tego, tych off-topów i anegdot. Idziemy do refrenu, który traktujemy tutaj z rockowym pazurem. E-dur, Fis-moll, D-dur, A-dur. I to się trzy razy powtarza. Oczywiście mało kto będzie grał tak w ten sposób ten refren, prawda? Bo jego najczęściej wtedy już udajemy, nawet jeśli nie mam kost, to udajemy i robimy rock and roll. I wtedy wybierasz sobie, w które struny uderzasz. Najczęściej najlepiej w te dwie basowe, które akurat są pokrewne z tym akordem. Czyli, czyli refren E-dur, struna sześć pięć, ewentualnie cztery, Fis-moll, sześć pięć, ewentualnie cztery, D-dur, cztery trzy, ewentualnie dwa i A-dur pięć cztery trzy. Jak czasem uderzysz tą szóstą, tragedii nie będzie, bo ten dźwięk należy do akordu A-dur, chociaż jak on jest poniżej jego fundamentu, czyli dźwięku A, poniżej brzmieniowo, no to, to może mu troszeczkę to zaburzać, albo ktoś stwierdzi, że no coś tam mi nie brzmi do końca. Może tak być. No i jak mamy już to trzy razy powtórzone, i, ta, i ten ostatni wers refrenu to jest ci wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już. I to jest E-dur, Fis-moll, nie powrócą, nie powrócą już.